W Gorzycach odbyła się sesja absolutoryjna, podczas której przeanalizowano wykonanie budżetu za dwa tysiące dwudziesty drugi rok oraz zaprezentowano raport o stanie gminy Gorzyce. Pracę wójta pozytywnie oceniła Rada Gminy Gorzyce, która najpierw udzieliła mu wotum zaufania, a następnie absolutorium za wykonanie budżetu w poprzednim roku. Jaki dwa tysiące dwudziesty drugi rok był dla samorządu gminy Gorzyce? Po stronie dochodów plany zostały zrealizowane niemal w stu procentach i zamknęły się w kwocie nieco ponad siedemdziesięciu czterech milionów złotych. Wydatki budżetowe na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wyniosły niemal osiemdziesiąt jeden milionów złotych. Prowadzone w minionym roku działania pozytywnie oceniła Regionalna Izba Obrachunkowa oraz komisje działające w ramach Rady Gminy Gorzyce. Znalazło to odzwierciedlenie w pozytywnym głosowaniu radnych.
Cieszę się bardzo, że to absolutorium uzyskałem, ale to jest absolutorium dla, dla wszystkich. To jest dla absolutorium dla radnych, dla sołtysów, rad sołeckich, dla Rady Osiedla, jak również dla moich współpracowników, zarówno w Urzędzie Gminy, w opiece społecznej, w instytucjach kultury, świadczeniach rodzinnych, Gminnym Ośrodku Sportu i Rekreacji, czy całego środowiska oświatowego w naszej gminie, bo to jest praca nas wszystkich.
Wynik głosowania zarówno w przypadku udzielenia wotum zaufania oraz absolutorium był taki sam. Trzynastu radnych obdarzyło wójta Leszka Surdego swoim zaufaniem, a radna Bronisława Kochowska wstrzymała się od głosu. Mimo tego poparcie rady jest duże, co przejawia się w codziennej działalności całego samorządu.
Krytyka tego, że ja wstrzymałam się od głosu, jest absolutnie nie do zaakceptowania. A to, że radny głosuje przeciw lub wstrzymuje się od głosu, to jest jego prawo. Ja miałam takie prawo jako radna i z tego prawa skorzystałam. Są takie sytuacje, na przykład jak no, wnioskuję o pewne rzeczy, yy, są realizowane z dużym opóźnieniem. Ja rozumiem, że pewnych rzeczy nie da się zrobić od tak natychmiast, ale są również takie sprawy, które są i poruszane przez mieszkańców na zebraniach. Poza tym, tak jak mówię, ja nie tylko jestem radną Furman, ale jestem również radną gminy. Także też są takie rzeczy, no, które nie do końca mi się podobają.
Pani radna zawsze ma oddzielne zdanie i ma prawo do tego zdania, niemniej jednak naprawdę dużo robimy, staramy się, tym bardziej, że pani radna reprezentuje nie tylko gminę Gorzyce, ale została wybrana przez mieszkańców Furman, a w Furmanach również sporo udało nam się wykonać i robimy.
Tym bardziej, że no, wspomnę tu o tym, że najbardziej deficytową szkołą, jaką mamy w gminie Gorzyce, to jest szkoła Furmany, do której dokładamy co roku kilka ładnych milionów złotych. Również teraz, dbając o rozwój Furman, cały czas dobudowujemy kanalizację, dobudowujemy wodociągi. W tej chwili uzbrajamy tereny, żeby były nowe tereny pod rozwój właśnie tej miejscowości.
Poza tym akcentem sesja absolutoryjna przebiegła sprawnie i spokojnie, a wszystkie najważniejsze kwestie zostały wypracowane i wyjaśnione w ramach komisji. Wójt gminy Gorzyce zaprezentował także raport o stanie gminy Gorzyce za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Mimo wielu wyzwań i rosnących kosztów rok oceniono pozytywnie.
Ja to bardzo pozytywnie oceniam całą pracę przez te dwie kadencje wójta, bo naprawdę gmina jest rozwinięta pięknie, co prawda w budowie jeszcze jest, bo jest dużo inwestycji, ale mamy plany też na dalszy rozwój całej gminy, a nie tylko osiedla i wszystkich miejscowości. Wystarczy przejechać się przez wszystkie miejscowości, da się zauważyć tą zmianę, jaka nastąpiła w tych ostatnich dwóch kadencjach przez rządzącego naszego wójta tutaj na tym terenie. Ja jestem w ogóle bardzo zadowolony z tej pracy.
W ubiegłym roku wykonaliśmy bardzo dużo zadań, zarówno inwestycyjnych, jak i zadań związanych właśnie z oświatą, z opieką społeczną, z funkcjonowaniem generalnie całej gminy. Staramy się prowadzić zrównoważony rozwój i inwestować w całej, w całej gminie, we wszystkie nasze miejscowości, sołectwa i osiedla.
Najważniejsze inwestycje to między innymi budowa drogi łączącej osiedle Przybyłów z miejscowością Motycze Poduchowne, inwestycje drogowe na terenie całej gminy z udziałem środków pozyskanych z Polskiego Ładu, budowa dwóch boisk wielofunkcyjnych oraz kolejny etap rewitalizacji w centrum Gorzyc.
W tym roku również postawiliśmy sobie bardzo ambitne zadania. Zobaczymy, czy uda nam się wszystkie zrealizować. Ja na sesji budżetowej, gdy uchwalaliśmy budżet, wówczas wypowiadałem się, że będę zadowolony, gdy wykonamy dziewięćdziesiąt procent tych zadań w tak trudnej sytuacji, jaka w ogóle w tej chwili na czy rynku usług, czy na rynku finansowym jest w tej chwili. Ale mam nadzieję, że to nam się uda. No i robimy wszystko, żeby ten kolejny rok też zakończyć bez wspomagania się środkami kredytowymi z banków. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo naprawdę koszty bieżące w tej chwili strasznie, strasznie nam rosną.